Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom drugi. Czyta Diakon Tymoteusz Krajewski Sobota trzeciego tygodnia Wielkiego Postu Posłuszeństwo jako moc wspólnoty Lekcja Mniemał, że tylko rzadko należy rozkazywać pod posłuszeństwem i nie od razu miotać tym oszczepem, który winien być rzucony na końcu. Mówił, że nie należy za szybko sięgać po miecz, o tym zaś, co nie spieszy słuchać rozkazu wydanego na mocy posłuszeństwa, sądził, że ani Boga się nie boi, ani człowieka nie szanuje. Nic prawdziwszego od tych słów, bo czymże jest władza rządzenia uzuchwałego rozkazodawcy, jeśli nie mieczem w ręku szaleńca. Natomiast cóż bardziej żałosnego niż zakonnik gardzący posłuszeństwem, pewnego razu bratu, który przybył sam bez obediencji, Zabrał kaptur i kazał wrzucić go do wielkiego ognia, a gdy nikt kaptura nie wyciągnął z ognia, jako że bano się wzburzonego nieco oblicza ojca, święty kazał go wydobyć z pomieni, w których nic się nie nadwątliło. Zapewne mogły tego dokonać zasługi świętego, ale chyba nie brakło tu też zasługi owego brata, bo powodowany był pragnieniem zobaczenia świętego ojca. Choć nie wykazał roztropności, co sama jedna jest woźnicą cnót. Tomasz, strzelano życiorys II świętego Franciszka. Meditacjo. Poprzez ślub posłuszeństwa, który wyzwala nas od siebie i naszych osobistych projektów, rodzi się wspólnota braterska. To, co łączy nasze wspólnoty od wewnątrz, to łaska powołania, którą każdy z nas otrzymał, i okazane jej posłuszeństwo. Wiemy doskonale, że łaska powołania nie jest jednorazowym darem, ale czymś, co się rozkłada na wszystkie dni naszego życia. Dlatego posłuszeństwo tej łasce jest czymś fundamentalnym dla nas w wymiarze osobistym, jak i dla całej wspólnoty. Posłuszeństwo jest tym, co spaja i buduje wspólnotę od wewnątrz. Można tę prawdę odnieść do jak najszerszego kręgu wierzących. Posłuszeństwo jest tym, co buduje Kościół, zaś nieposłuszeństwo jest tym, co go niszczy i osłabia. Święty Franciszek miał tego doskonałą świadomość, dlatego tak bardzo podkreślał wagę posłuszeństwa w swoim zakonie. O tym, jak ważne było dla niego posłuszeństwo, możemy także wywnioskować ze zdarzenia, które przytoczył Tomasz z Czelano. Pewnego razu bratu, który przybył sam bez obediencji, zabrał kaptur i kazał wrzucić do wielkiego ognia. Wiemy, jak bardzo święty Franciszek był miłosierny dla grzeszników i jak nakazywał przełożonym łagodność względem braci błądzących. Lecz gdy zobaczył brata przybyłego bez obediencji, czyli poza posłuszeństwem, bez wiedzy czy woli swego gwardiana, był bardzo surowy. Gest zdjęcia bratu kaptura i rzucenia go do ognia jest bardzo wymowny i symboliczny. Znaczący jest także lęk braci przed zazwyczaj łagodnym świętym Franciszkiem. Tak więc posłuszeństwo jest tym, bez czego nie może obejść się Kościół oraz zakon będący jego częścią. Praktyka posłuszeństwa jest jedną z podstaw porządku w życiu wspólnym. Każdy zakon i każda wspólnota lokalna musi mieć swoją podstawową strukturę. Na czele wspólnoty stoi jej przełożony, któremu została powierzona troska o braci, a także o wypełnienie jej misji. Nie może istnieć wspólnota bez przełożonego. Tę bardzo prostą prawdę trzeba sobie dość często uświadamiać, bowiem może przychodzić do nas pokusa życie tak, jakby przełożonego nie było. Każdy zakonnik powinien odkryć w sobie potrzebę posiadania przełożonego. Bez niego byłoby praktycznie niemożliwe wypełnienie woli Bożej. Przełożonego najlepiej porównać do biblijnego dobrego pasterza, który zna swoje owce po imieniu i troszczy się, aby były one bezpieczne i niczego im nie zabrakło. Pasterz musi cieszyć się autorytetem i posłuszeństwem, ponieważ bez tego owce rozpierzchną się bardzo szybko. W dzisiejszych czasach autorytet nie jest wartością, która przychodzi automatycznie, ale trzeba ją wypracować. Wbrew pożorom, choć mówi się o powszechnym kryzysie autorytetów, to jednak wspólnota jakby z natury go potrzebuje. Wspólnota z przełożonym, nie posiadającym odpowiedniego autorytetu jest jak stado owiec, które ciągle jest w rozsypce. Posłuszeństwo obowiązuje wszystkie strony we wspólnocie, zarówno przełożonych, jak i podwładnych. Tu chodzi o wzajemne słuchanie siebie oraz służbę Bogu i sobie. Nikt nie jest postawiony ponad drugim po to, by nim pomiatać, ani nic nie usprawiedliwia kontestacji władzy z jakichś nieokreślonych powodów. Sprawowanie władzy i praktyka posłuszeństwa nie mogą być drogą do nadużyć ale mają być narzędziami do wiernego wypełniania obowiązków swego stanu. Oracjo. Dobry Panie, pomóż nam zrozumieć, że nie ma wspólnoty i w ogóle życia zakonnego bez posłuszeństwa. Prosimy Cię za naszych przełożonych, by byli jak ewangeliczny pasterz, który zna swoje owce po imieniu i aby we właściwy sposób budowali swój autorytet. Prosimy Cię za podwładnych, by cenili sobie to, iż mogą wszystko wykonywać na mocy posłuszeństwa, a przez to zasługiwać na królestwo niebieskie.